24 dzień sierpnia 2003 roku 16 ronda drużynowych mistrzostw Polski na żużlu. Mecz pomiędzy Apatarem Adrianą Toroń a Top Secret Włókniarzem Częstochowa. Goście przyjechali do Torunia w następującym składzie. Jedenkę ma Andreas Jonsson, dwójkę Artur Pietrzyk, trójkę Ryan Saliwan, czwórkę Grzegorz Walasek, z piątką pojedzie Rune Holta, z szóstką Adam Pietraszko, siódemkę ma Zbigniew Czerwiński, ósemkę Artur Tomczyk. Gospodarze to z dziewiątką Piotr Protasiewicz, z dziesiątką Tomasz Bajerski, z jedenastką Jason Kram, z dwunastką ma Wiesław Jaguś, z trzynastym numerem Tony Richardson, z czternastkę ma Marcin Jaguś, z piętnastkę Adrian Mieziński, rezerwowym w zespole toruńskim jest Robert Sawina. Wspaniale zapowiadające się widowisko rozpoczną Piotr Protasiewicz w kasku czerwonym i Tomasz Bajerski w niebieskim, to para Apatora oraz Andreas Jonsson w żółtym i Artur Pietrzyk w białym. Chwila skupienia pod taśmą. Zielone światło zapalone. Wystartowali bardzo ciasto. Tomasz Bajerski nieco zamknięty na czwartej pozycji, ale przewodzi stawcę szuzydłowców Piotr Kotasiewicz. Za nim Andreas Jonsson. Artur Pietrzyk trochę przegrał. Start Tomasz Bajerski. To jego manchament właśnie obecność w jego boksie Romana Jankowskiego ma zniwelować ten nie najlepszy start. Nie udało się w pierwszym wyścigu bajerskiemu dobrze wystartować, ale z pewnością będzie gonił przez cztery okrążenia swojego rywala. Piotr Protasiewicz na prowadzeniu. Andreas Jonsson jest drugi. Bardzo blisko. Defekt motocykla Piotra Protasiewicza. Proszę Państwa, także nie dojedzie do mety. Chyba Tomasz Bajerski. No. Zapowiada się zgoła sensacyjnie, muszą chyba Torunianie próbować dowieść jeden punkt. Od momentu startu mają trzy minuty na ukończenie wyścigu. Piotr Potasiewicz zjeżdża z toru, a Tomasz Wajerski z pewnością będzie e, usiłował dowieść jeden punkt. Wygrywa Andreas Jonsson, drugi jest Artur Pietrzyk, a na zdefektowanym motocyklu do mety powolutku dojeżdża. Tomasz Bajerski i za moment minie linię mety i przywiezie jeden punkt dla apatora Adriany Toruń. Pierwszy wyścig zakończył się podwójnym zwycięstwem, gości 5 do 1. W biegu drugim pojadą Jason Kramp w kasku czerwonym i Wiesław Jaguś w niebieskim, to para gospodarzy oraz Ryan Saliwan w żółtym i Grzegorz Walasek w białym. Bardzo pechowo zaczęły się te zawody dla gospodarzy. Miejmy nadzieję, że w drugim i w kolejnych wyścigach nie będzie defektów, bo przecież żużel to ta dyscyplina, gdzie chcemy oglądać walkę na torze, a nie defekty i upadki. Znakomity start gości. Teraz Jason Kramp i Wiesław Jaguś muszą trudzić się, aby prześcignąć któregokolwiek z rywali. Wiesław Jaguś jest już na drugiej pozycji. Trochę miał utrudnioną pozycję do ataku Jason Cramp, który w tej chwili znajduje się na czwartej pozycji. A prowadzi Ryan Sullivan. Zawodnik, który znany jest bardzo dobrze w Toruniu, przecież on jeździł tutaj w latach 96-98. Bardzo serdecznie, ciepło powitany podczas prezentacji, ale dziś jeździ w innym klubie, zdobywa punkty dla innego zespołu, a w wyścigu drugim prowadzi przed Wiesławem Jagusiem. A wicemistrz świata na czwartej pozycji za Grzegorzem Walaskim. Jeszcze jedna próba ataku Jasona Krampa. Bez powodzenia. No i wygląda na to, że goście wygrają także drugi wyścig. Ryan Sullivan, Wiesław Jaguś, Grzegorz Walasek, jednak proszę Państwa, Jason Kramp z tej pozycji, w której oglądamy te zawody, nie widać, czy był trzeci, ale sądząc po owacji publiczności toruńskiej zdobył jeden punkt Jason Kramp. Po remisie w wyścigu drugim 8 do 4 prowadzą goście. W biegu trzecim pojadą indywidualny mistrz świata na żużlu Richardson w kasku czerwonym, indywidualny mistrz Polski Rune Holta w kasku żółtym i dwie zmiany za Marcina Jagusia Adrian Miedziński w kasku niebieskim i w kasku białym za Adama Pietraszkę Zbigniew Czerwiński. Jeszcze żużlowcy czekają z podjechaniem pod maszynę startową. Tony Rickardson już prawie gotowy. Zbigniew Czerwiński. Także cała czwórka za moment zastygnie w bezruchu, by wystrzelić jak z armaty po podniesieniu taśmy. I jeszcze uwagi do ustawienia Runy Holty. On jest znany z tego, że lubi się troszeczkę poczołkać pod taśmą. Tony Richardson pierwszy. Adrian Miedziński na drugiej pozycji. Nieco oszukali to runianie swoich rywali. Prowadzą 5 do 1 Tony Rickardson i Adrian Miedziński. Runę Holta dopiero trzeci i Zbigniew Czerwiński zamyka stawkę. To już tradycja nie tylko na toruńskim torze, ale również na innych torach żużdżowych, że lider pary spycha na zewnętrzne toru swoich rywali, natomiast ten drugi próbuje od wewnętrznej przecisnąć się do przodu. Udała się ta sztuka Toniemu Rickardsonowi i Adrianowi Miedzińskiemu. Oni prowadzą 5 do 1. Ogląda się Tony Richardson na swojego partnera. Widać, że jest zainteresowany losem Adriana Miedzińskiego. Cały czas kontroluje. Jedzie do przodu bardzo szybko, ale jest w stanie poczekać nieco, żeby pomóc swojemu młodszemu koledze. Tony Richardson Adrian Miedziński nie potrzebował tej pomocy. Adrian Miedziński przed Runę Holtą i z Bigniewem Czerwińskim, a więc tym razem 5 do 1 wygrywają Torunianie. Przy stanie 9 do 9 do wyścigu czwartego wyjechali Jason Cramp, pojedzie w kasku czerwonym, Wiesław Jaguś w kasku niebieskim oraz para gości Andreas Jonsson w kasku żółtymi, i Artur Pietrzyk w białym. No teraz lepiej Jason Cramp spojrzał w stronę swojego partnera, ale Wiesław Jaguś na czwartej pozycji. Jason Cramp. Na prowadzeniu dalej Andras Jonsson i Artur Pietrzyk. Tym razem zagapił się nieco Wiesław Jaguś na skutek błędu popełnionego przez Pietrzyka. Jaguś znalazł się na trzeciej pozycji i w tej chwili będzie atakował drugie miejsce Andrasa Johnsona. Jason Kram wygrywając start i pokazując taką klasę w biegu czwartym przekonuje nas, że ten pierwszy jego występ na toruńskim torze to był wypadek przy pracy. Teraz już wszystko powinno zagrać. Jason Cramp. Andreas Jonsson i Wiesław Jaguś blisko Szweda. Drugi z Jan Artur Pietrzyk kilkanaście dobrych metrów za tą trójką. Tak więc nie zanosi się na to, aby Pietrzyk zdobył punkt. A tu Jason Kramp zdobywa trzy punkty. Dwa punkty dla Andreasa Jonsona, jeden dla Wiesława Jagusia. Bez punktu Artur Pietrzyk. W powtórce wyścigu piątego zobaczymy całą czwórkę zawodników. Przypomnę, są to Rykardson Miedziński, Walasek i Sullivan. 13 do 11 prowadzą gospodarze. Jak będzie w biegu piątym, wystartowali. Rykardson pierwszy, za nim Ryan Sullivan, ale po wewnętrznej Grzegorz Balasek, zamknięty Adrian Miedziński kłopoty z utrzymaniem się na motocyklu ma Grzegorz Walasek. Odjechał na ładnych parę metrów Tony Rickardson Salivanowi. Wydaje się, że tutaj jednak ani Saliwan, ani tym bardziej Grzegorz Walasek nie dadzą rady doścignąć niego Rickardsona po kontuzji Szweda już wszystko wydaje się być w porządku. Szwed nie szarżuje, ale jego motocykl jest bardzo szybki i zyskuje coraz większą przewagę nad Ryanem Sullivanem. Adrian Miedziński tym razem punktu nie zdobędzie. Przypomnę w tym wyścigu zastępuje Marcina Jagusia. Tony Richardson, są trzy punkty. Dwa punkty dla Saliwana. jeden dla Walaska, bez punktu Adrian Miedziński, remisowy 3 do 3. 19 do 17 prowadzą żużlowce Apatora Adriany. Wyścig siódmy. Adrian Miedziński zastępujący Marcina Jagusia pojedzie w kasku niebieskim. Jego partnerem jest Tony Rickardson w kasku czerwonym, a rywalami Artur Pietrzyk w białym i Andreas Jonsson w żółtym. Tony Rickardson do tej pory e, dwa starty i dwa zwycięstwa. Trochę nerwowo pod taśmą właśnie Szwed. No i proszę Państwa, jednak, jednak Tony Rickardson za dotknięcie taśmy zostaje wykluczony z wyścigu siódmego, tak więc w powtórce zobaczymy tylko trzech zawodników. Bez Tony'ego Rickardsona będzie się powtórka wyścigu siódmego. Miedziński, Pietrzyk, Jonsson. Bardzo dobry start Adriana Miedzińskiego. No, Jonsson będzie musiał się natrudzić, żeby prześcignąć Torunianina. Bardzo umiejętnie, rozsądnie jedzie Adrian Miedziński w Toruniu trzeba teraz wejść do wewnętrznej no niestety Adrian Miedziński już na drugiej pozycji Andreas Jonsson przedostał się na prowadzenie i zamiast spodziewanego remisu 3 do 3 na razie 4 do 2 Artur Pietrzyk jest daleko z tyłu wydaje się więc że druga pozycja Adriana Miedzińskiego jest niezagrożona jeden błąd młodego Torunianina sprawił, że Jonsson Najprawdopodobniej przywiezie trzy punkty, on prowadzi. No i teraz już jakby troszeczkę mniej emocji w tym wyścigu. Jonsson zmierza po zwycięstwo. Adrian Miedziński jeszcze próbuje zbliżyć się do Szweda. Na drugim miejscu dwa punkty, a trzeci Artur Pietrzyk. Tak więc 4 do 2 wygrywają goście. Po siedmiu wyścigach mamy remis 21 do 21. W biegu ósmym jedna zmiana Tomasza Bajerskiego zastąpi Robert Sawina, pojedzie w kasku niebieskim. Jego partnerem jest Piotr Protasiewicz w kasku czerwonym. Pierwsze pole startowe tuż obok niego Ryan Saliwan w kasku żółtym, a od zewnętrznej Grzegorz Walasek w kasku białym. Bardzo wyrównane spotkanie. Teraz zamknięty nieco Sawina, ale przyciska się do przodu Piotr Protasiewicz na prowadzeniu. Robert Sawina jest drugi. No jeśli, jeśli zobaczy Piotr Protasiewicz swojego partnera, no to pojadą z pewnością parowo. Tak jest w istocie zostali Saliwan i Walasek znakomicie wystartował. Robert Sawina, Piotr Protasiewicz jest na drugiej pozycji i będzie teraz robił wszystko, aby żaden z Częstochowian nie przedostał się na drugą bądź pierwszą pozycję. Robert Sawina, Piotr Protasiewicz. Ryan Sullivan i Grzegorz Walasek. Taka jest kolejność. Zbliżył się nieco Sullivan do Protasiewicza. Ale być może to tylko złudzenie. To był wiraż. Na proste jednak parę metrów przewagi ma Torunianin. Robert Sawina. Znakomity, znakomicie przygotowany motocykl. Bardzo szybko jedzie Torunianin. Trzy punkty dla Sawiny. Dwa dla Protasiewicza. Jeden dla Sullivana. Bez punktu Walasek. Podwójne. Zwycięstwo gospodarzy 26 do 22 po 8 wyścigach prowadzą rzutowce apatora Adriany Torn. W biegu 9 jedna zmiana Adama Pietraszkę zastąpi Zbigniew Czerwiński, pojedzie w kasku białym, w kasku żółtym partner z zespołu Rune Holta. W niebieskim Wiesław Jaguś, w czerwonym Jason Kramp. Czterema punktami prowadzą gospodarze. Mimo tego prowadzenia Spotkanie jest bardzo zacięte. Miejmy nadzieję, że także będzie takie. W dziewiątym wyścigu wystartowali Rune Holta. Najlepiej. Rune Holta zanim pogoni Jason Cramp. Teraz jakoś próbował wcisnąć się pod ramię Zbigniewowi Czerwińskiemu, ale ten jechał bardzo blisko wewnętrznej krawędzi toru. Cały czas atakuje Wiesław Jakuś. Prowadzi Rune Holta i Jason Kramp na drugim miejscu. Teraz Wiesław Jaguś na trzecie miejsce i Jason Crump także ma apetyt na to aby przyścignąć runę holtę jednak ten zyskał parę metrów przewagi no i wygląda na remis jeszcze jak się nie skończył jeszcze szansa na atak dla Jasona Crumpa ale bardzo daleko odjechał Norbek Jasonowi Krampowi, także wydaje się, że tutaj nawet Wicemistrz świata nie da rady. Rune Holta 3 punkty, Jason Kramp 2, Wiesław Jaguś 1 bez punktu, Zbigniew Czerwiński bieg remisowy 3 do 3. Bieg dziesiąty. Robert Sawina zastępujący Tomasza Bajerskiego w kasku niebieskim, Tony Richardson w czerwonym, Grzegorz Walasek w białym i Andreas Johnson w żółtym czterema punktami prowadzą gospodarze 29 do 25. Tuż pod bandą okalającą tor Andreas Jonsson a wygrał start Grzegorz Walasek. Ciasno, bardzo ciasno. Defekt motocykla Roberta Sawiny nie bierze udziału w walce, a i Tony Rickardson jest w opałach. Na razie znajduje się na drugiej pozycji, prowadzi po fantastycznym starcie Grzegorz Walasek ale już e, Szwed zbliża się do rywala Walasek jeszcze prowadzi Andreas Jonsson na trzeciej pozycji teraz e, po zewnętrznej atak Szweda ale tam troszeczkę stracił prędkość teraz za daleko za szeroko pojechał Grzegorz Walasek zrobił taką bramę takie wrota dla Toniego Rykalsona wykorzystał to bezlitośnie Szwed i on prowadzi pogubił się Grzegorz Walasek spadł na trzecią pozycję no i Remis, jak na razie remis przy pechu Roberta Sawiny. No to ten remis jest sukcesem pary toruńskiej. Robert Sawina na płycie boiska, Tony Richardson zmierza po 3 punkty. Andreas Jonsson drugi, a na trzecim miejscu prowadzący przez 2,5 okrążenia Grzegorz Walasek. Wiek remisowy 3 do 3. Dwie zmiany w wyścigu jedenastym, Marcina Jagusia tradycyjnie zastępuje Adrian Miedziński pojedzie w Kasku Niebieskim, a Adama Pietraszkę, Adama Pietraszkę Zbigniew Czerwiński pojedzie w Kasku Białym. Partnerować im będą Jason Camp w kasku Czerwonym i Ryan Sullivan w żółtym 32 to 24 punktami prowadzą już z Torunia. Dobry start Adriana Miedzińskiego. Teraz niepotrzebnie za szeroko odjechał, stracił y, punktowaną pozycję i to właśnie włókniarze. Prowadzą. Jason Cramp y, próbuje tam włączyć się do walki o punkty. Jednak prowadzi Sullivan. Cały czas po szerokiej Jason Cramp. Teraz wejdzie na wewnętrzną podramię Spigniewowi Czerwińskiemu, ale bardzo mądrze jadą goście. Adrian Miedziński zjedzie z toru na skutek defektu motocykla. Cały czas Ryan Sullivan i Spigniew Czerwiński prowadzą z Jasonem Crampem. Na 5 do jednego. Jeszcze jedna szansa dla Australijczyka. Po zewnętrznej atakuje Zbigniew Czerwiński. Jednak obronił na trzecim okrążeniu swoją drugą pozycję. Nie spożyte siły ma Jason Cramp. Jeszcze będzie próbował, ale rywale odjechali bardzo daleko. Teraz Jason Cramp w ataku rozpaczy. Jednak 5 do jednego dla gości. Pierwszy Ryan Sullivan, drugi Zbigniew Czerwiński, a trzeci Jason Cramp. 33 do 33, przed dwunastym wyścigiem, w którym pojadą Wiesław Jaguś w kasku niebieskim, Piotr Protasiewicz w czerwonym, Artur Pietrzyk w białym i Rune Holta w żółtym. Wystartowali znakomicie Torunianie, ale jednak Rune Holta po zewnętrznej wciska się na prostej. Bardzo szybki motocykl Często Częstochowianina i to właśnie on przewodzi stawce czterech szóżdowców. Wiesław Jaguś jest drugi, Piotr Protasiewicz trzeci, a blisko niego Artur Pietrzyk. Wydawało się, że po wygranym starcie Torunianie utrzymają to prowadzenie, jednak atak na bardzo szybkim motocyklu po zewnętrznej krawędzi toru przyniósł powodzenie. Runę Holta właśnie prowadzi Wiesław Jaguś blisko. Zróżnoczna Tom Sekret, Włóknia Szczęstochowa. się okazja do ataku. Troszeczkę zmienić warunki na to, że już na dystansie nie ma tak spektakularnych, tak widowiskowych ataków. Runę Holta zyskuje jednak przewagę. Wiesław Jaguś cały czas blisko, ale, ale nie pozwala to zaatakować. Runę Holta 3 punkty, Wiesław Jaguś 2, Piotr Protasiewicz 1 i Artur Pietrzyk bez punktów w biegu 13 pojadą Robert Sawina w kasku czerwonym, Adrian Miedziński w niebieskim, Zbigniew Czerwiński w żółtym i Grzegorz Walasek w białym. 36 do 36 wszystko rozstrzygnie się w trzech ostatnich wyścigach prowadzi Zbigniew Czerwiński. Teraz Torunianie Robert Sawina jest na drugim, próbował przycisnąć się dalej także Adrian Miedziński, ale zajmuje czwartą pozycję. Robert Sawina po bandzie jechał, stracił drugą lokatę. Tak więc 5 do jednego prowadzą goście, a to oznacza, że bardzo trudno będzie odrobić te straty w dwóch kolejnych wyścigach w 14 i 15 na prowadzeniu Witniew Czerwiński, który w czterech startach zdobył zaledwie trzy punkty. Prowadzi w biegu 13. Zdefektował po raz drugi w dzisiejszych zawodach motocykl Robertowi Sawinie. Adrian Miedziński stracił bardzo wiele metrów do prowadzącej dwójki, także można już zakładać, że podwójnym zwycięstwem zakończy się wyścig 13. Pierwszy Zbigniew Czerwiński, drugi Grzegorz Walasek, trzeci Adrian Miedziński, 5 do jednego dla gości i to włókniarz obejmuje prowadzenie 41-37. Wzmaga się doping toruńskiej publiczności, a on jest bardzo potrzebny. Żużlowcom, bo 41 do 37 prowadzą goście Wiesław Jagoś w klasku czerwonym, Piotr Protasiewicz w niebieskim, Artur Pietrzyk w żółtym i Runę Holta w białym. Tak przedstawia się obsada wyścigu 14. Bardzo blisko siebie Pietrzyk i Protasiewicz tuż pod bandą Runę Holta najbliższy najbliższej wewnętrznej krawędzi toru Wiesław Jaguś, Wiesław Jaguś na prowadzeniu, ale atakuje po zewnętrznej Runę Holta, Piotr Protasiewicz spadł na czwartą pozycję, Wiesław Jaguś jeszcze prowadzi, za nim jest Rune Holta, trzeci e, Artur Pietrzyk, bardzo szeroko, bardzo niedobrze pojechał Wiesław Jaguś, utrzymał jednak e, prowadzenie, Piotr Protasiewicz w tej chwili przedostaje się na trzecią pozycję. A więc, proszę Państwa, na razie 4 do 2 i jednak jeszcze atakuje Rune Holta, Wiesław Jaguś po zewnętrznej. Runę Holta czy Wiesław Jaguś? Bardzo blisko siebie, no i żeby nie doszło do upadku, Runę Holta opanował motocykl, ale jest na drugiej pozycji. Piotr Potasiewicz na trzeciej, jeszcze jeden atak indywidualnego mistrza Polski, Runę Holty. Wiesław Jaguś ponownie zachwiał się na motocyklu Rune Holta, tym razem wpadł w kolejny Wiesław Jaguś. Nadal prowadzi Torunianin, 4 do 2 wygląda na to, że takim rezultatem zakończy się wynik 14. Wiesław jakoś prowadzi i on zdobywa 3 punkty, Runeholta, Holta 2, Piotr Potasiewicz 1, Artur Pietrzyk bez punktu, a zatem 4 do 2. Wygrywają gospodarze i zmalało prowadzenie gości 43 do 41, tylko 2 punkty różnicy i wszystko rozstrzygnie się w ostatnim 15 wyścigu. W ostatnim wyścigu spotka się czterech uczestników cyklu Grand Prix. Pierwsza trójka ubiegłorocznych indywidualnych Mistrzostw Świata na żółtym i na dokładkę Andreas Jonsson. Tony Richardson w kasku czerwonym, Jason Cramp w niebieskim, Ryan Sullivan w żółtym i Andreas Jonsson w białym. 43-41 przed ostatnim wyścigiem wystartowali. Tony Richardson pierwszy, za nim Jason Cramp, ale jeszcze Ryan Sullivan. Zastąpił nieco drogę swojemu koledze z zespołu Andreasowi Jonsonowi. Jason Cramp prowadzi troszkę gorzej. Tony Rickardson, no ale Torunia nie nadal na prowadzeniu. Podwójne zwycięstwo zespołu Toruńskiego, Pary Toruńskiej daje zwycięstwo w meczu. Jeżeli będzie inny rezultat 4 do 2, wtedy będzie remis. Jeżeli będzie remis w tym wyścigu, to wygrają goście. Jest więc o co walczyć. Przez cały czas zawody były bardzo zacięte. I wynik rozstrzygnie się w ostatnim 15 wyścigu. Tony Ricardson i Jason Kramp prowadzą jeszcze jedno okrążenie do końca. Ryan Sullivan jest trzeci, Andreas Jonsson czwarty. Jeśli nie popełnią błędu, to Runianie wygrają. Wygrają 15 wyścig, wygrają spotkanie. Stop Secret dwukniarzem Częstochowa. Pierwszy Jason Kramp, drugi Tony Ricardson, trzeci Ryan Sullivan i czwarty Andreas Jonsson. Do ostatniego biegu trzymali w napięciu komplet publiczności Torunianie. Podwójne zwycięstwo 5 do 1 spowodowało, że dwa punkty zostają w Toruniu. Tony, Rickard i Jason Cramp dziękuję Państwu, dziękują kibicom na trybunach. Niezmiernie szczęśliwi, no i pewnie załamani goście. 5 do 1 w wyścigu 15 46 do 44 zaledwie dwoma punktami zwycięża zespół Apatora Adriany Toruń. Popatrzmy na radość żużdowców, na radość kibiców. Ja dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne relacje przygotowane przez Telewizję Polską Oddział Pytgoszczy. Do zobaczenia, do usłyszenia, ale zanim się pożegnamy, jeszcze jedno kółko Toniego Rickardsona i Jasona Krampa. byle nie trzeba było przeprowadzać remontu na tym torze po takich popisach. Dziękuję Państwu serdecznie, do zobaczenia.